Dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Sezon śliwkowy, dlatego chciałam Was zaprosić na przepyszne knedle ze śliwkami. Bardzo dobry, bardzo łatwy przepis i szybko je się robi. Do knedli będziemy potrzebowali ugotowanych ziemniaków. Musimy je podusić. Dobrze, ziemniaczki już mamy poduszone. Teraz będziemy sypać mąkę. Śliweczki odstawimy. Mąka jest pszenna. Tutaj akurat ja będę robiła pierogi z płaskurki. Na wysypaną mąkę wykładamy ziemniaczki. Tak, ziemniaczki wyciągnięte z garnuszka. Teraz będziemy urabiać. I zawijamy w takie kuleczki. Toczymy jeszcze na mące i będziemy przygotowywać do gotowania. I bierzemy następny kawałek, następną śliweczkę. O, tu jest taki grubszy, ja lubię takich grubych. Jest naprawdę przepysznie wtedy smakuje, tym bardziej, że śliwka ma czas wtedy, żeby ładnie się dogotować w środku. Kulać. Też tą częścią wkładamy do środka, żeby mieć pewność, że ten sok się nie będzie wydostawał na zewnątrz, kiedy już knedel zacznie się dogotowywać. O. Mamy takie piękne knedelki. Proszę, mamy piękne knedelki. Woda wstawiona, już zaczyna wrzeć, także będziemy teraz wrzucać i gotować. Dobrze, woda nam się już gotuje. Teraz ją zakręcimy, żeby powstał taki wir. I będziemy wrzucać knedelki. Oczywiście łyżeczka soli do gotowania. I wrzucamy. O, i one zaczynają nam się razem kręcić.
I jeszcze jeden. Teraz czekamy, aż wypłyną na wierzch. Jak zaczną pływać, to około 5 do 7 minut będziemy gotować. Wtedy trzeba też zmniejszyć gaz. Najlepiej je podawać z odrobinką masła, ze śmietaną kwaśną albo z jogurtem greckim i oczywiście z cukrem. O, już pięknie nam wypłynęły i teraz około 5 do 7 minut. Dobrze, kochani, knedelki nam się gotowały 7 minut. Są bardzo duże, więc od tego też jest tak naprawdę zależne, jak długo będziecie je gotować. Te są wybitnie duże. No ale śliwka, która jest w środku, musi po prostu się dogotować. Ale olbrzymy. Dobrze. I teraz będziemy je przybierać. Dobrze, wspaniale nam pięknie parują. Troszeczkę masełka na nie położymy. Tak, żeby się rozpuściło. To taki smak z dzieciństwa. Spróbujcie, bo naprawdę dzieciaki to uwielbiają. Pychota. Mąkę oczywiście możecie dać jakąkolwiek. Może to być mąka pszenna zwykła, może być arkuszowa. Nie bójcie się, to jest zabawa z ciastem. Na pewno Wam wyjdzie, ważne, żeby dużo podsypywać mąki w trakcie ugniatania i później już samego lepienia knedli. Prosta rzecz, a jak cieszy. Teraz go przekroimy. O, tak wygląda pięknie w środku. Oczywiście trochę cukru, trochę, albo erytrytolu, tak jak mówiłam, jak lubicie. Piękny knedelek. Jeżeli filmik Wam się podobał, to łapka w górę i zapraszam do kolejnych filmików.